Matko bolesna, do serca Twego mieczem boleści wskroś przeżytego. Wołajmy wszyscy z jękiem, ze łzami, Matko bolesna, módl się za nami. Wołajmy wszyscy z jękiem, ze łzami, Matko bolesna, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy sobotę trzeciego tygodnia Wielkiego Postu, w której to sobocie wspominamy jednocześnie dobrego Łotra, jednego z patronów naszej diecezji przemyskiej, który szczególnie prosił Jezusa tam na krzyżu, aby wspomniał, gdy przyjdzie do swego królestwa i usłyszał te słowa: zaprawdę powiadam ci, jeszcze dzisiaj ze mną będziesz w raju. Potrzeba każdemu z nas takiej skruchy, tej świadomości naszej słabości, codziennej grzeszności, abyśmy w stosownej chwili mogli stanąć przed Panem Bogiem i przyznać się do własnych słabości, własnych grzechów. Niech szczególnie temu przyznaniu się do naszych słabości patronuje ten dobry łotr, abyśmy w stosownym czasie umieli uświadomić sobie małość i grzeszność. A mszę świętą dzisiejszą sprawujemy.
Pierwsza intencji ksiądz Tomasz odprawia mszę za Franciszka Hajchla, intencja od pracowników Urzędu Gminy w Czarnej. Ja polecam zmarłą Krystynę Puzon, intencja od Agaty i Roberta. Niech Pan obdarzy ich łaską nieba. A my, stając w obecności Pana Boga, przeprośmy Go za nasze słabości i za nasze grzechy, abyśmy godnie przeżyli tą mszę świętą, a jednocześnie otwarli się na tą wielką tajemnicę wiary w czasie tych rekolekcji, które od jutra też rozpoczniemy przez te trzy dni. Przeprośmy za nasze słabości i grzechy. Zmiłuj nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
I daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Obchodząc z radością doroczne przygotowanie do Wielkanocy, prosimy Cię, Boże, abyśmy coraz głębiej przeżywali misteria paschalne i radowali się pełnią ich owoców przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Czytanie z księgi proroka Ozeasza. Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas poranił i On też uleczy. On to nas pobił, On rany zawiąże. Po dwóch dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności. Dołóżmy starań, aby poznać Pana. Jego przyjście jest pewne jak świt poranka, jak wczesny deszcz przychodzi On do nas i jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Cóż ci mogę uczynić, Efraimie, co pocznę z tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur na świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem ich, ich przez proroków, słowami ust mych zabijałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Oto słowo. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego.
Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem. Wówczas przyjmiesz ofiary prawe, dary i całopalenia. Miłości pragnę ofiary. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Słowo Boże. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do niektórych, co ufali sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi i mówił: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornych obdarza łaską. Stańmy więc przed Nim z sercem skruszonym i pokornie módlmy się do Niego.
Za wszystkich chrześcijan, aby prowadzili życie zgodnie z Ewangelią, świadcząc przez to o Bogu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za ludzi, którzy ufają sobie, że są sprawiedliwi, a innymi pogardzają, aby poznali prawdę i nawrócili się do Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za tych, którzy uważają, że nie mają grzechu, aby nie obrażali Boga pychą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich, którzy czynili jakiekolwiek postanowienia wielkopostne, aby w nich wytrwali. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłego Franciszka, zmarłą Krystynę i wszystkich wiernych zmarłych, aby ze świętymi otrzymali wieczną nagrodę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych, abyśmy w pokorze oceniali jedni drugich jako wyżej stojących od siebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Spraw Boże, abyśmy nigdy nie przestawali Cię wielbić i Tobie dziękować za wielkie dzieło zbawienia, jakiego dokonałeś przez swojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków.
Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Bóg Król świata całego dokonał życia swojego.
Dokonał życia swojego.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie
Ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła.
a także na pożytek nasz, Kościoła Świętego.
Boże, Ty udzielasz łaski, dzięki której z oczyszczoną duszą możemy uczestniczyć w Twojej ofierze. Spraw, abyśmy gorliwie się przygotowali na uroczystość op- na uroczysty obchód jej ustanowienia przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim
W górę serca.
wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Ty nam dajesz czas łaski i zbawienia, abyśmy oczyścili serca od nieuporządkowanych przywiązań i wśród spraw doczesnych troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli nadzieją zmartwychwstania, o Franciszku, Krystynie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym dobrym Łotrem, patronem dnia dzisiejszego i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prosimy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw.
Zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Jest królestwo i potęga. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec prowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami, duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza
moja.
Celnik stał z daleka, bił się w piersi, mówił: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Módlmy się. Miłosierny Boże, spraw, abyśmy z głęboką czcią zbliżali się do Najświętszego Sakramentu, którym nas nieustannie posilasz, i przyjmowali go zawsze z żywą wiarą, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępów, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą. Święty Michale Archaniele,
módl się za nami.
Jak wspomniałem we wstępie, od jutra, od tej czwartej niedzieli rozpoczynamy rekolekcje, które potrwają trzy dni do wtorku włącznie. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste.
Zmiłuj się Nami, któryś za nas.